W dzisiejszym odcinku.
Jakieś kurwa płaciki, płaciki?
A, na razie nie, nie, nie słyszałem o takim miejscu. Kurwa! Są to jakieś ciekawe serie, witam serdecznie, kłaniam się nisko, dobry wieczór, dzień dobry. Szybko, jeszcze się nie zalogował. Siema, jest szefu? Jest szefu, dobra. Okej, no to się tylko loguję na służbę. O kurde, nie zlokowałem F P S-ów. Rozpocząć pracę, dobra, wydupcamy stąd. Może jeszcze ogarnę jakieś szybkie żarcie. A bo nie widzicie, co się dzieje, tylko że wam pokażę. To kawę se robię. Cyk, cyk, ciach, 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 siemanko. E, otwórz magazyn. Przyrządzę sobie na szybko jedno warzywko i jedną mąkę. Zupkę, wezmę sobie zupkę. I jeszcze otwórz magazyn, weźmy sobie e, e, butelkę wody. A może dwie nawet, okej? E, I szybko wezmę sobie przygotowaną już wcześniej zupkę chińską. Użyj przekąski, zupka chińska, rachucia chupachu. Okej. Jest siatka, siatka, torba dwa, o, torba trzy, torba pięć. O, ale wypierdalam. Dobra, lada moment rozpoczynamy tworzenie naszego imperium. Może będzie cza- mo, y, Trevor, może będzie Trevor, tylko chyba poszedł na chwilkę w Kimkę. Okej, zawinę sobie tutaj. Okej. Siema, Roflu. Dobra, i chwila, cyk, i zaraz będę. Okej, na jakim ja etapie jestem? Słuchajcie, zbieram na taką M Z-kę, najtańszy motocykl w gierce. Jak, jak planuję robić Franklina? Klasycznie. Będę wielkim potentatem narkotykowym z getta i będę handlował ziołem e, największym tutaj graczom na serwerze. Co ty myślicie? Zobaczymy, co w ogóle mamy przy sobie. Aha, w szafce mam wszystkie rzeczy przykitrane. Siema Wasyl, witam serdecznie. Dopiero się zbieramy, witam, witam. No dzisiaj na pewno będzie mniej osób ze względu na meczyk. Chociaż może będą chcieli ze mną zobaczyć mecz. Hej yo! Siema odbyt kurwy, witam. Muszka cztery dwa zero, cześć. Czy będę na dożynkach na Atlantisie? A kiedy są dożynki na Atlantisie? Czekam na jakiś update'cik na Atlantisie i wracamy tam z pełną pizdą, wariacie. Tak, ale to jest inny motyw sprzedaży. O, gościu też tam chyba handluje. Dobra, w, w, ple, w, w szafce w pracy mam wszystko przekitrane. Nie mam tego na chacie, żeby nie było przypału. Ach, przebiegnie, żeby mnie nie ciachnął wóz. Robię wyzwanie hard R P na tym serwerze. Zobaczymy, po kiedy, kiedy się wkurwie. Czy będzie Trevor? Myślę, że będzie, tylko poszedł e, chyba dżemkę sobie ucina. Liczę na to, że będzie Trevor. A jak nie, to na razie sami coś poogarniamy. <clears throat> Gościu w plastikowych rękawiczkach podejrzany. Dziś wieczorem o dwudziestej pierwszej zapraszamy was na wyjątkową imprezę. No nie wiem, czy tutaj iść na imprezkę. Zaczynają robotę. Dobra, szafka personalna.
Franklin.
Yy, no to wyciągam wszystko, co mam. Dwie konewy. Siema, cześć.
Ty, masz jakieś kurwa płaciki, płaciki?
A, na razie nie, nie, nie słyszałem o takim miejscu.
Kur- kurwa, nie chcesz kupić?
Nie, póki co nie.
Kurwa, idę szukać jakiegoś gościka.
Wypierdalaj, jebany kasztanie.
Się na
Suszarę biorę. Wezmę ten plecak. Nawóz, dwie sztuki. Ja to robię biznes, gościu. Plety ile? Tu jest pięćdziesiąt sztuk. Biorę wszystko, biorę wszystko, robię kurwa plantację. I kreszer. Dobra. Następnie, żeby nie było przypału. Chociaż chyba za hodowlę nie mam przypału, więc nie kitram tego w plecak. Spadamy stąd. Co ogarnąłem? Tak, tak, ogarnąłem z woda. Jak mnie pamięć nie myli, to jak nikt nie będzie mnie gostował, to będę ja miał tylko dostęp do, do Maryśki poziomu, no, wariacie, poziomu siódmego. Tylko ja, tylko ja, wariacie. Okej, może mi się uda podwędzić ten e, mo, e, skuterek. Psst. Hej, jest tu kto? Okej, może się uda. Tak jest, to prosta sprawa. Z moim refleksem nam się uda. Hopa! O kurwa, dobra, spokojnie, to nie jest takie proste. Spadamy stąd. Dzisiaj cel, zbiórka na M Z-kę. Kupujemy dzisiaj M Z.
Ale brzmi ten skuterek. mister Taos, myślę, że tak. O, Tia Diaz do mnie napisała. Hejcia Franklin. Damn. Foki się kleją. Trzeba sprawdzić w ogóle, co się dzieje na Sparku. Bo to chyba z trzysta meczy mamy. Ale na początku jedziemy na Hawirę, zobaczyć, co jest pięć. I dzisiaj jest chyba ten e, trailer e, Five City, co? Myślicie, że Five City e, wygra z Infamous? Nie, nie zardzewiałem, nówkę sztukę pokazałem wczoraj na streamie. Jak będziesz miał, to pokażę wam. Zajedziemy na chatę, zobaczymy w telefonie, co tam piszczy. Podzielą się gracze? A wydaje mi się, że do dwóch i do, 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 na dwóch serwerach będzie dużo graczy. O, ten zajebany skuter lepiej skitrać. Jego psiarnię miałby go szukać. Zgasimy go. Ciekawe, czy mam już klucze tutaj na chatę. Ja będę grał i tu, i tu. Ale no wi- wiadomo, nie da się grać tu i tu tak cały czas. Ale będziemy pływać. Siema! Wiesz, zobaczymy, co oni tam będą... Ciekawe mi, co tam wrzucą, nie? Ciekawe, co tam wrzucą. Będziemy hodować tak, za chatą. Siemanko, Wojtunio, witam. No dobra, biorę się do roboty. Znam, e, znam recepturę, moją legendarną recepturę. W tym tajnym miejscu zasadzimy. Może troszeczkę w boczek, gdzieś tu w krzakach, żeby się nie rzucać w oczy. Dobra, bierzemy się do pracy. Eee, użyj. Wybieram to miejsce. E, dobra. I teraz tak. Sprawdź roślinę. Nawóz. Stwórz nową odmianę. A ja miałem już odmianę, dobra, nieważne. I to jest tak. pięćdziesiąt siedem, czterdzieści, dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że ludzie będą uczciwi, bo to jest moja, moja, moja receptura, którą rozkminiałem wczoraj z Agnieszką jeszcze po nocach. Kminiliśmy, liczyliśmy. <laughs> Najlepsze ziółko dla Evrona i ekipy. Mam nadzieję, że mój ziomek się kurwa tym zjara. <laughs> Dobra, zaczynamy jeszcze woda. I dawaj konefę mu siuruburu, siuruburu, siuruburu. <laughs> Upalę kurwa co Infamous, a potem na Five City dorobić ziółko dla Bungie. Tak, będę naj, naj, najsłynniejszym hodowcą zioła w roleplayingu. To jest mój kurwa challenge. No i mamy informację, co jest płeć, kobieta, odmiana Incredible Pistachio Chronic. Tak jest, to chciałem właśnie osiągnąć. Perfekto. Bierzemy się do roboty. Użyj. Walimy następną obok. Siemanko Bogusz, witam serdecznie. Kwiat ma być kurwa dopieszczony. Kwiatek ma być dopieszczony. No co jest? Dobra, sprawdź roślinę. Nawóz. Ale miałem przecież to... Czemu się nie zapisuje ta odmiana? Dobra. Yy, Bogusz, nie da się dać suba bez karty, ale spokojnie. Możesz zostawić swoje środki na suba na Twitchu, bo już za pięćdziesiąt, za sześćdziesiąt godzin wracamy do regularności na Twitchu, kochani. No chyba że Kik będzie dalej zainteresowany moimi usługami. Jak myślicie? Ja myślę, że wezmą, przyjdą nowi streamerzy, a my po trzymiesięcznych e, wakatach zostaniemy wypierdoleni. I powrocik na Twitchka. Szkoda. Troszkę będę tęsknił tym cweleniem, ale wyżyłem się tutaj i wrócę może zreformowany na fioletowego szczura. Dobra, sprawdź roślinę. A teraz podleję pierwsze, a potem nawożę. Przecież powinno być chyba na odwrót. Tak, zjebałem, nie nawiozłem jej. No, dobra, to ta jest zjebana, trzeba pamiętać. Pierwsze nawiezienie. To Franklin, to Logan. No właśnie nie wiem, co jest grane, że startuję streama i zawsze mi zmienia na Logan. Znaczy na no Logan Kapuczino, stary. Co jest grane? Fuck. Aha, bo nie mam nawozu. God damn it, nie mam nawozu. Muszę jechać do sklepu, mam nadzieję, że nie znikną nasze kwiatuszki. God damn it, się zawiesiłem, mordzie. Już zmieniam. Franklin. Getto King, kurwa. Myślicie, że znikną? Jak dzisiaj Polska? Ja myślę, że będzie dwa dwa. Dobra, jedziemy do sklepiku, tu w Lombardzie mam ziomala, no nazywa się kurwa ciepły, ciepły, ciep, ciep, ciepły ciep.
Ksywka ciepu ciep. Ogarniemy coś do niego. <laughs> Co ja pierdolę w ogóle. I pany kasztan. Jest pawn shop. Ten kondon mi dostarczy moich nawozików. A, siema brachu, kurwa, potrzebuję nawozów na, na, na raz. Od kopa. Raz, dwa i trzy chyba, nie? A wezmę cztery, jakby coś miało być przypałowego, wiesz, na bazie. Dzięki wielkie. Kiedy wyścig na hulajnogach? No, raczej nie będzie na hulajnogach, bo będę tu robił ligę wyścigową. Kupuję furę, tuninguję i wyzywam największych streamerów na wyścigi, mordo. I cwelimy przez okno do nich. Tylko muszę zbierać kaskę. A nie chcę dostać kaski od, wiesz, tak po prostu. Tutaj ciężko z kaskę, to jest ciężka ekonomia. Spytaj się widzów na, na czacie. Tu jest ciężka ekonomia na serwerze, mordzia. Może to wygląda jak gówno, ale jest ciężka ekonomia. <clears throat> Oby trawa była na miejscu. Czekaj, zgaszę, żeby paliwo nie uciekło. Są, są, elegancko, dobra. Yy, nawóz. Ilu graczy online? Chyba sto pięćdziesiąt i sześćset w kolejce. Nie no, pierdolę. sto w kolejce jest. Tu jest dużo osób w kolejce. Okej, wzrost jest dobrze. Sprawdzamy jeszcze tą ciżemkę. I tu było sadzone przecież, halo. Jest tutaj? Tak, jest, tylko się schowała mała. Nie, ona znikła. Wszystkie te same odmiany są, dobra. Tu powinno już być osiem procent prawie. A, sześć, dobrze. Dobra, ale przecież tutaj sadziłem coś jeszcze, co? Widzowie, ktoś może sprawdzić, czy jest kolejka. Okej. Rachu ciachu. Jestem przekonany, że sadziłem, kurka. No nic. Może uschła w jakiejś kurwa dziwnej fazie. Nawóz. Ale jest obok niej, no widzicie, jest, kurwa, jestem ślepy, ja pierdzielę. Tu, tylko się zapadło w teksturę. Woda, dobra, wzrost, woda teraz, cyk. Z konewy. Essa. Dobra, to wszystko. Postaram się coś do, do tej. Jest, dostałem się do niej, elegancko. Woda tu się zgadza, nie, tu nie ma wody. Nie ma też nawozu, dobra, pierwsza woda. Żeby zaczęła żyć, żyj, żyj, kurwa, żyj, dziecię. A blisko siebie są. Dobra, na getcie, kurwa, sadzimy sobie dobre get, nuggetsy. I ostatnie. Dobra, dzięki temu będę bogaty. Pięć dużych krzaków, to jest setka, sztuka dwadzieścia. No zarobię z dwadzieścia tysięcy, co? Czy dwa koła? Nie, dwadzieścia tysięcy zarobię, jasne. Dobra, wszystko si. Konewa, dobra. I teoretycznie w sumie to nie znika, tak? Ostatnio mi się pojawiło z powrotem. Są cztery krzaki, pięć krzaków. Ryzykujemy, odjeżdżamy stąd, idziemy zobaczyć, zobaczyć na fury. Teoretycznie chyba skrypt powinien trzymać te krzaki. Nawóz? No już wszędzie jest. Nawiozłem tu. Wszystko już jest cacy. To będzie teraz zapierdalać, bo jest wszystko ustalone tak, jak powinno być. Wzrost jest dziesięć procent. No to akurat to, to, to godzinę wszystko potrwa. Następnie trzeba to ususzyć. Godzina jest która? O, dobra. Zapowiedź Last Resort. Gdzie te wiadomości się pokazują? W mailu? Turniej łowiecki. Kurwa, kasztany do mnie wydzwaniają. Konfidenci zajebani. Dobra, jakieś foczki. Ruda Mija, Weronika. O! Cześć! Co robisz wieczorkiem? Się pewnie z nie ustawimy jak klasycznie. Idziemy dalej. Media, Aleksandra. Okej, zobaczmy, czy są jakieś nowe mecze. Nie ma nic. Jakaś kawa ciastko. Dobra, a gdzie ta wiadomość z tej imprezy, nie? Gdzie to jest? Gdzie Frank ma kurwa wyjść poznać nowych z, z ludzi? Otworzyć się na streamerów. O, Ruda Lisica. Garaż? Nie. Usługi? Może zadzwonić na przykład na... Okej, to wiem. Penysa na, na, na ten. Super. Można zadzwonić do firmy. Fajnie. Ile mam obserwujących? Trzech obserwujących mamy. Krystal. Obserwujmy ją.
No na razie kariery nie, roz, nie rozwijamy, też lepiej się przykryć, kurwa, z tym. Chociaż myślałem, żeby nie reklamować się tutaj z ziołem na trendy. Że siemanko, krzaki dojrzewają, dwadzieścia dolca za sztukę, zapraszamy, zapraszamy. I chuj z tą policją, będziemy do nich strzelać. A właśnie, strzelać do policji, potrzebujemy, kurwa, klamy. Szefu miał łyskować kopyto. Tak pisał, kurwa, w wiadomościach, wielce obiecywał. Tutaj, kurwa, gadał z jakimś ser Chorwatem. Co to jest za miejsce? Ja chyba kojarzę to miejsce, to jest takie rezydencji. To jest takie rezydencji. I może trzeba ziołem ich przekupić, bardzo dobrym ziołem, do którego tylko ja mam dostęp i wszyscy gosterzy, którzy widzieli to. <laughs> O kurwa, się zjebało coś. Dobra, wejdziemy na trendy pewnie.
Płacisz, tu siadasz, tu robią jedzonko, a tu pićko, tu też siadasz.
Witaj, galaktyczny podróżniku. Zostałeś oszukany przez...
<laughs> Jaki cwel, ty, dobra.
Zbadana chmura dymu się pojawiła. Nie mam pojęcia, o co chodzi.
Tam mnie ujeżdżała, tu robiła mi dobrze, tam ja jej robiłem, tu podglądał karzeł, tu pierwszy cmok, tu motorówa, tu gała.
No, śpiewaj, śpiewaj, Fedor.
Się zesrał w gacie. Zajebałem mu kurwa kopa i się zesrał. He, jaki frajer. Jebany.
<laughs> Jest, lubię ten serwer, to jest hard R P.
Ja nagrywam, nagrywam.
Hard R P mordeczki, kurwa, zostaniemy tu na dłużej, wiesz, o co chodzi. <laughs> That's so Kremlin, broj. Broj. Dobra, spokojnie, muszę cały czas dbać o swoje krzaki. Jeśli zrobię dobre krzaki, to prawdopodobnie, no, będę liderem w, w gangu. piętnaście procent, już za chwilę. Aha, kontrola, kurwa, tego. Pieniędzy, sześć, sześć tutaj, dziewięć, zobaczymy. Fleka. cztery i pół koła, cztery i pół koła, a motocykl, który nas interesuje, motocykl, który nas interesuje, to... Eee, nie, nie te ręce. Nie ma tylu rąk? O. Motocykl, który nas interesuje, kosztuje sześć koła. Dobrze. Przeszukamy okolice śmietniki, może ktoś nam coś podrzucił. Chuje, nie mogę, no co jest? Dziwne. Ten plecak trzeba wypierdolić. Dobra, zaryzykuję, pojadę na chatę i tu wrócę, może się z, z, nie, nie, nie zbugują się. Ryzykujemy? No pewnie trzeba to sprawdzić, to jest tak dojebany serwer, że nie, mogę, nie może to zniknąć. Ta. Albo wiem, gdzie ten plecak skit... A nie, nie, nie skitram go. Nie skitram go na motocykl, bo ten skuterek nie jest mój. Tylko ściszę. Napiszę do tego szefa, czy mi klamę mi ogarnąć. Fajnie by mi ogarnął kopyto, to bym już napadał na skurwysynów tutaj. Na swoim getcie. Szefu, ja w sprawie roboty, dokładniej kopyta. No nie wiem, czy nie przypołowo napisałem. Czy nie wyjebałem, kurwa, wiesz. Czaruś top też grasz na tym serwie? Dawaj czaruś do gangu, kurwa. W zielonych robimy, ty. Walimy na cipę resztę. No okej, nie ma nic ciekawego. Na razie musimy tak zdobyć pieniądze na tym serwerze. <clears throat> Ale trzeba wyli... O kurwa, co jest? Zraniłeś się podczas poszukiwania śmietnika. Damn! Chyba sprawdzimy przeciwbólowe, czy działają. O, ibupromik, kurwa. Chyba działają. Chyba mi wróciło trochę H P. Nie było powiadomienia, dlatego ogarnij to szybko. Pewnie ten bot Tricks się zepsuł, dlatego nie było powiadomienia. Też to zauważyłem. Też to zauważyłem. Botrix, jak widzicie, nie da się... Botrix, nie, nie ma za nim Botrixa, kurwa, naszego ulubionego bota. Dobra, jedziemy skitrać ten plecak. Tylko wypierdolę jego zawartość tutaj dla siebie. No ale to wczoraj, wczoraj y, mogło być powiadomienie. Ja chyba wczoraj też miałem streama, czy nie miałem? Już nie pamiętam. Kto dzisiaj się mógł spierdolić? Teraz się okaże, czy nie wypierdoli tych roślinek.
Aby, aby było wszystko git. Bez tego szmalu kurwa nie ogarnę. Nie ogarnę reszty ruchów. Siema.
Siema.
Tutaj kitram bez przypału. Cześć. Lała mnie z pizdy. Mogło być jakieś, wiesz, na zapleczu jakieś zbliżenie. Mirabelki by wypadły kurwa na ziemię. Fajna fura. Z drogi, dziadu. Jedyne powiadomienia jakie są na Kiku to na maila. Jeśli, jeśli masz tam jakieś powiadomienia na mailu, to tam dostajesz powiadomionko. O kurwa. Halo. No i kurwa są problemy. Są, jest kurwa wysiadka, widzowie. DDoSa dostałem. Ktoś przechwycił moje I P. Jaki ty jesteś kaczu pikczu niedojebany. Co ty pieprzysz? Gierkę ścięło w tym miejscu. To jest popularne miejsce ściny, no. Kurka wodna. Dlatego, bo nie zlokowane F P S-y. Takie żeberka bym kurwa zjadł z frytkami. Tłuściutkie żeberka bym zjadł. No klopszyk jest ciężki, widzowie, bo... O, dobra. Mam nadzieję, że krzaczki nie zniknęły, bo jak krzaczki znikną, no to cały plan na tego streama się rozpierdala, no. Bert? A wiecie, że coś wczoraj z Ozim kminiliśmy, żeby zrobił sobie postać? Kminiliśmy nad tą postacią też, ale nad też, też nad inną postacią, którą mógłby odgrywać Eddie. Nie zlokowałem tych F P S-ów, kurwa! Ja pierdolę. Może nie będzie lipy, ale na wszelki wypadek teraz zlokuję. Ależ kurde, zepsułem. Na G T A właśnie muszą być zlokowane. sto dwadzieścia damy. Na G T A muszą być zlokowane, nie wiem, czy zlokowanie działa teraz, czy będę musiał znowu reset robić. Aha, czy coś mi cofnęło? Plecak schował się, no zobaczymy, czy... Zobaczymy, czy zostały... Y, zioł, czy ziółko zostało. Muszę ogarnąć kurwa jakąś furę. Może było jednak pod sklepem, sprawdźmy. Rollback był? Nie, nasion nie mam jak coś. Nie, myślę, że nie. Myślę, że nic się nie wydarzyło. Jak było to, jakby to było ze strony serwera, wypierdolka, to rzeczywiście, ale to było ze strony niestety mojego sprzętu. Okej, zobaczmy, czy da się to wyjebać. Nie da się, nie da się, nie da się. Aha, mam jeszcze jeden pomysł. Ale nie, bo będę musiał zwrócić ten wóz, Speedo Express, nie będę nim jechać. Ta jego fura, ma kluczyki. Kurwa mać, no, spróbujemy inaczej. Hej, siemano, podrzuciłbyś mnie? Nie, to, no dodawca ciężki, ale zobaczmy, może to, to się... Hola, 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 stop, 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 mordko. Aj, wyjazd ty, dobra. A ty da radę? Kurwa. Stary, sto dolarów to jest dość dużo, mordo, nie będę na to marnował. Zaraz coś wypierdolę. Jest, pierwsza ofiara. Wpierdalamy się. No i taki jeepek siedzi. Dzisiaj jeździmy tym. Kurwa. Pamiętaj, dźwięki są. Uważaj. Jedziemy do naszych dzieci. Nie czy tam wjadę, wjadę, wjadę? Wjadę. Wróciłem, dzieciaki. Są, dobrze. Aleście podrosły, aleście podrosły, dobra. Sprawdź roślinę. Wzrost trzydzieści procent, woda siedemdziesiąt jeden. Git. Sprawdź roślinę. Wzrost dwadzieścia osiem, wszystko stabilnie. dziewięćdziesiąt, poziom nawodnienia. Okej. Wszystko dobrze, daje dobre pąki. I też dobre, plantacja jest też dobrze przykitrana, dobrze to przekminiłem. Świetnie. Poziom nawodnienia powinien nie spadać poniżej pięćdziesięciu procent. Czyli można śmigać po mieście, załatwiać biznesy yy, i hodować zioło, świetnie. W takim razie pojadę wam, pokażę motocykl, który pierwszy będę kupował do swojego garażu. Bo planuję na tym serwerze, no planuję kurwa ogarnąć cały garaż na fulla. Czekaj, coś innego. Ręce sześć, a ręce jedenaście już nie ma. Poza dwa, a pozy też mi nie... Mordę wykrzywia. Jaskaro, dlaczego tak piszesz? O co chodzi? Co się stało? Siema szefie, to siema Francinio. Co się wydarzyło? Dlaczego pierdolisz kika? O co ci chodzi? Mordko, jedziemy pokazać ci jaki, jaki... A, albo ten motocykl popierdolimy, kupimy co innego. Ale jedziemy pokazać jaki, jaki motorek sobie na razie upatrzyłem.
Wyjeżdżamy z mojej dzielnicy, jestem królem getta, pierdolonym top one czarnuchem na mieście. Jestem pierwszym numero, numero uno czarnuch, kurwa, na, na Los Santos. Odgrywam, można powiedzieć, top G. Tak, no widzicie te F P S-y. Zaraz to zlokuję znowu i zrobię restart. Nie mogę sobie pozwolić na takie ściny. Czy stworzę postać z wyższym wykształceniem? Hmm, o kurwa. No nie wiem, no, a jak sobie to wyobrażasz? Nie wiem, czy ja bym taką mógł odgrywać. Z wyższym wykształceniem. Gdzie lokuję w, w, w tym, w panelu sterowania Nvidia. W prawym dolnym rogu mam to, wiesz, ikonkę Nvidii, klikam tam. Jesteśmy na miejscu, zaparkuję tutaj. I tam sobie, wiesz, maksymalna ilość F P S-ów w grze, sto dwadzieścia. Bo w G T A no trzeba tak zrobić. Bo wypierdala właśnie, jak gdzieś tam przyjeżdżasz. <clears throat> Można tędy, można tędy, dobra, wejdę tędy. Siemano. Dobra, my idziemy na te tańsze fury. Na, dla casuali. Motocykle, taką chujocę wybrałem na początku, S K za, za sześć koła. Szybko do niego nafarmimy, zmieni kolor, biały, czarny może, co? Tak wygląda. Myślę, że to siedzi jak skurwysyn. Ma swój klimat, wygląda jak e, wygląda, bardzo dobrze. Dobra też ceny, przyspieszenie, prędkość maksymalna. Nie da się subskrybować z telefonu, o! Siema! A to z Twitchka. Siemano, dziękuję serdecznie za suba. Karaf Racer, no tyle, tyle nas stać póki co, żeby mieć jakąś swoją jedną furę. Żeby cały czas nie kradzioną jechać. cztery i pół, dziś do dwudziestej pierwszej impreza, może tam byśmy jakąś kasę zajebali. Albo zarobili, albo wyłudzili. Wtedy będzie mecz. Raczej będziemy skoncentrowani na meczu. Ja też nawet nie sprawdzam, bo wiesz, zanim zarobimy tyle szmalu. O, będzie kopyto. No siema, szefie, co tam?
Cześć Franklin, cześć, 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 co u ciebie, co u ciebie, jak życie?
A, wszystko dobrze, no, zajmuję się dalej hodowlą. Dzwonię w sprawie tego ko- kopyta. Coś do obrony bym potrzebował, bo moje krzaki coraz większe.
Kopyta, kopyta. E, ogarniemy, ogarniemy, tylko wiesz, o dwudziestej wchodzi trailer nowego filmu Marvela, wiesz?
Je, je, je.
E, spotkamy się po dwudziestej jakoś, dobra?
Dobra, po dwudziestej w takim razie, jasne, że tak, w kontakcie.
Dobra, dobra, po dwudziestej.
Dobra, po dwudziestej oglądamy ten trailer, widzowie. Czyli widzisz, czyli nikt nie przywiązuje wagi do Infamous. Okej, czyli wszyscy czekają na e, tego, Five City. God damn it, kurwa! Są to jakieś ciekawe prace? Bardzo dużo prac. Bardzo. Drwal, tirowiec, kurwa, e, górnik, poszukiwacz skarbów. Moc zajebania prac. Ale za pięć dni jest premiera nowego serwera, mordko. W piątek to chyba będzie, nie? Atlantis. Boże, kurwa, Atlantis, to było Five City. Kurwa, to już tyle tych serwerów wychodzi, że nie wiadomo na czym grać. Skończyć pewnie na Lidze Legend za chwilę. Ale no w sumie też za dwanaście dni mamy FIFA oczywiście. Też tak myślę, Czaruś Top. A bo wszystko się tak, wydaje mi się, że też Atlantis dostanie mocną aktualizację, ogarnięcie pewnych tematów i tam też będzie grubo. Dobra, dopierdolimy tą wodę jednak. A tu jest dużo, osiemdziesiąt osiem, ciekawe. dziewięćdziesiąt cztery, ciekawe od czego to zależy. Czy to jest taka losowość? Te, te i tak wcześniej, później podlewałem, a mają mniej niż ta, która była wcześniej podlewana. Hm, ciekawe. Trzeba mieć to na uwadze. Muszę ogarnąć jakąś babę, która będzie mi robić przy tych grządkach, nie będę ja przy tym robił. A potrzebuję nóż do tego. Dobra, jedziemy po kosę i ogarnię babę, która będzie pracować przy grządkach. Kurwa, amunicji było tam.
Kurwa. Dobra, czy kupię tutaj kozik w ogóle za, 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 za kartę? W sensie kartą zapłacę? Okej. Okej, czy muszę mieć... Muszę mieć gotówkę przy sobie. Teraz trzeba namierzyć bankomat. Tu nie ma. No to dwieście pięćdziesiąt, tak? Dobra. Tu bo i tak tam mam coś. Wypłaciło, bo dostałem przelew. Dzięki, brachu. Gdzie ja miałem zawsze kosę? Pod dwójką chyba. Pod trójką było kopyto. Ta. Dobra, dzięki wielkie. Jest? Okej, działa. Teraz jedziemy po... Trzeba znaleźć jakąś babeczkę, która wygląda jak rolniczka? Something like that. Testree będzie, wiesz coś? Myślę, że będzie. Myślę, że będzie. Pewnie regeneruje siły, zbiera siły i odpali się. Może z G T A, może z Dejzioka. Może ja sobie też spróbuję tego Dejzioka polatać sobie w ciszy i po sprawdzać yy, lokalizację. Nie wiem, czy tam to jest rozbudowane, czy nie rozbudowane teraz. Coś tam wczoraj mi pokazywał. Jak ja ostatnio grałem, to troszkę mniej było opcji. Kiedyś tam widziałem, że sporo nowości się pokazało. Za cztery minuty premierka, tak, zobaczymy. A gdzie to, gdzie to zobaczę? Na, na YouTubie Five, Five City, nie? Muszę wpisać. Szukamy babeczki, kurwa, nie ma N P C-ów. No na Atlantisie więcej jest N P C-ów. Wielka premiera w Five City. Samego trailera, kurwa, wiesz o co chodzi? I tak Atlantis przypierdoli zajebistym update'em i tam się będzie rozgrywać. O! Siemano! Poczekaj! Czekaj! Siemano! Czekaj! Stoisz, kurwa! Nie świruj! Za mną! Do roboty idziesz. Tylko bez żadnych numerów, dawaj, spadamy. Bo się kurwa jakiś kasztan przypierdala już. Dawaj, dawaj, dawaj! Bez żadnych numerów, siadaj! Z przodu, z przodu! Gazu, bo zaraz premierka premier Five City. Ciekawe, czy na Five City tak będzie. Jazda. Słuchaj, sprawa jest prosta, zapłacę ci dwadzieścia dolarów za godzinę pracy przy moim ogród, ogródku, kurwa. Będziesz tam siedzieć na kolankach, sobie będziesz wszystko, kurwa, ogarniać, dobra? Nic się nikomu nie stanie. Jak psiarnia podjedzie, to będzie na nią. Spokojnie, wysiadka za mną. Dobrze ustawić. Się ustawia za mną. Trzeba lepiej ustawić. Tu musisz w krzakach być. Kurde, tylko ona podąża za mną, o. Teraz, teraz. Kurde. Za mną, za mną. Już mam pomysł. Mi też się laguje tutaj. Ej, dobra, mi się laguje czat na, na kiku i nie widzę, co wy piszecie do mnie. Siema, bandytfura. Kurde, to się zjebało rzeczywiście, nie wiem, o co chodzi. Grałem w DayZ, grałem w DayZ w, w chuj dużo. Mi też, no coś się właśnie jebie. O, dawaj, dawaj i na kolana teraz. Tak jest, do krzaków. I przy krzakach robisz, pracujesz przy krzakach. Okej. Robisz przy krzakach, ja tak samo. Kopanie, jak psy wpadają, to jest kurwa palenie frana, że we dwójkę tutaj z ciocią kurwa mamy grządki. Ciocia kurwa Teoldola i, i Franklin. No bo ciocia Grędzi, ciocia Grędzi, ciocia Grędzia przyszła kurwa pomóc mi i obczaja. O kurwa synuś, ale masz dojebane krzaki, jeszcze kurwa już mnie głowa rozbolała. No i kurwa siedzimy. Tak, odświeżać stronę trzeba. dwudziesta druga, dobra, oglądamy, oglądamy. E, wchodzę oczywiście dzięki mojej operce na YouTube'a, tak? Five City. Jest, na live'ie, dobra, dobra, przechwytywanie. Oglądajcie ze mną, tylko...